Siemka, siemka. Witam Was niezwykle serdecznie na naszym kanale. Witam starszych widzów, witam nowych widzów. Ja niestety jestem zasmarkany. Chciałem ten filmik nagrywać wczoraj, no ale jeszcze zasmarkany bardziej byłem. Tak się poświęcam, że gorączka, choróbsko, ale dla moich najlepszych widzów wszystko. Uzbierało się trochę paczuszek, także za chwileczkę się weźmiemy za tych paczuszek otwieranie. Mówiłem w poprzednim właśnie, wrzuciłem filmik na jutro. No i niestety z tego telefonu ja muszę bardziej krzyczeć, <clears throat> gdyż jest tam bardziej, chyba podejrzewam, zakurzony mikrofon i ten mój dźwięk tak dobrze już nie dochodzi jak do tej kamerki. Mówiłem o konkursie. Wstępnie konkurs będzie za tydzień lub dwa. Wymyśliłem coś takiego. <coughs> Będzie takie pudełko na monetki. Ze względu, że mój kanał subskrybują i stakerzy, i poszukiwacze skarbów, więc to będzie takie pudełko uniwersalne. Nie mam jeszcze gąbki do niego. Będzie gąbka, z jednej strony będzie wycięcie na monetę, że ktoś to będzie mógł to używać na jakiegoś swojego większego, mniejszego rodzynka. Albo z drugiej strony będą nacięcia i będzie służyć na wykopki. Fajna, fajna metalowa puszeczka. Jest to moja ręczna robota. Wcześniej to wyglądało tak. Są tutaj tak zwane travel sweets. Cukierki w puszce, takie landrynki posypane taką mąką, żeby się nie kleiły. Także wsadziłem w to wbrew pozorom trochę pracy, więc docencie to. Trzeba było zerwać najpierw tą naklejkę, tą naklejkę, ładnie odtłuścić. I jest to pomalowane podkładem i srebrną farbą. Także to będą nagrody, będą monetki w tym, a po prostu kubki, jak mi się uda te termiczne takie załatwić, to będą po prostu na następny konkurs. Nie chcę już dłużej czekać, nie chcę was zwodzić, bo to też głupio wygląda. Także tak o. Dobra, mamy tutaj sporo paczek. Nie wiem, czy zdążymy wszystkie <clears throat> otworzyć dzisiaj. Ja zacznę od tych dwóch największych, gdyż tu są mega, mega, mega monetki. <clears throat> Niestety jestem chory, musicie mi to bardzo wybaczyć. Te koperty ja otworzę tutaj wstępnie, bo ten sprzedający, on tak <clears throat> Kilka tych kopert wsadza i praktycznie adresuje wszystkie. Także ja tutaj je wstępnie już powyciągam, aż będzie <clears throat> bezpiecznie. <clears throat> Niestety zaprawiłem się. Tydzień temu w środę byłem się zaszczepić na COVID. Nie wiem, czy to źle, czy to dobrze. Mam nadzieję, że nic mi się nie stanie, że przeżyję. No ale jak to ze szczepionką bywa, no organizm był osłabiony. <coughs> Przepraszam was najmocniej. Organizm był osłabiony, no i coś mnie dopadło. Robię w takim zamku. I w tym zamku są przeciągi. O, to dobrze, było bezpiecznie. Były przeciągi. No i mnie coś trafiło. Tu znowu zaadresowane i koperta, i ten, i pudełko. Czekajcie, tutaj to porozcinam. Robię właśnie w tym zamku. No i muszę wam powiedzieć, gdzieś to tu miałem. To są moje dwie ostatnie znajdki. Jest baba na wózku. Kultowy tekst Odyna. I znalazłem srebrne 6 pensów. Haha. To wam jeszcze na wieży pokażę, bo się później przyłączę na kamerkę. <clears throat> Kurde, jak popakowane, horrender. Dobra. Ja wam tutaj tak pokażę. Tu, ale tu jest kawał monety chyba, mi się zdaje coś. Ja.
Ja ją najpierw sobie tutaj kuknę. Ja pierdzielę. <clears throat> Kumajcie to. Tu mój palec. Tu jest jedna uncja. 25 dolców z Jamajki. Ale kurde, to jest patelnia. Ja pierdzielę. Świetna monetka. Świetna monetka. Kawał wielgaśnego srebra. Niecałe 5 uncji. Z tego co pamiętam. <clears throat> Zaraz zresztą wam powiem, bo tutaj jest też certyfikat. Średnica. O ja pierdzielę. No tak. Średnica 63 mm. Waga 2100 grains. Grains to jest bardzo podobne słowo do gram. Ale to jest z tego co pamiętam 140 coś uncji. 140 coś gramów. <clears throat> Royal Mint of London. Kiedyś były takie złote sztabki, znalazłem. I też pisało jeden grain. Mi się tak kurde coś tu nie zgadzało. Z początku myślałem, że to jest gram. A się okazało, że to jest grain. To jest tak jakby porównać do szczypty. Szczypta soli. Coś ten deseń. Także jest to 0,0 chyba 0,8 tysięcznych grama. Jakoś tak to jest. Nie chcę mylić, ale jest to ułamkowa część grama. Ale i tak jest kawał monety. No i mamy moja pierwsza panda. Dobra. Wyciągniemy te. Też są nowe monetki tutaj. Na dzień dobry mamy David Bowie. Legendy muzyki brytyjskiej. Trzecia moneta w kolekcji, w serii. Mam takie cztery zestawy. Już teraz pełne. Ja je najpierw powyciągam.
I mamy Johna Wayne'a. Świetna monetka. Bardziej mi się ta monetka podoba niż The Duke. Na królowej nie ma co oglądać. Muszę bardziej krzyczeć. A nie, tu nie muszę krzyczeć. Jak się przyłączę na telefon, to będę krzyczał. Dobra. <clears throat> Aha, otworzymy od razu tą paczkę. To jest paczka od Bartka. Bartka już dobrze, dobrze znacie. Jest tutaj sporo, sporo starych monet. <clears throat> I to gwiazda lubi najbardziej. Gratis, gratis. Dzięki Ci, Bartłomieju. Przeogromne. <clears throat> Bardzo, bardzo Was przepraszam za moją kondycję zdrowotną. Ale normalnie no już na to nie miałem wpływu. Wczoraj jeszcze gorzej wyglądałem. Bym był słyszany gorzej. Bo byłem o wiele bardziej, <clears throat> no, wiele bardziej zasmarkany. Rano się czułem w sumie troszeczkę lepiej, ale poszedłem do pracy i tam mnie znowu trochę potem pogorszyło. Piję herbatę z miodem i cytrynką. <coughs> Bartek przysłał mi 1/24 i 1/48 część talara. Głównie są takie monetki. Kto wie, może za 100 lat będą warte więcej niż teraz. Nie wiem, co mi wsadził w gratisie. Jest tutaj gratis. I tutaj mamy, jak zwykle fajnie Bartek pakuje te monetki. Tak, tutaj mamy prawdopodobnie dychę. Tak jest. Międzywojnie. W całkiem przyzwoitym stanie jest ta monetka. Ja wam pokażę ją lepiej. Pokażę wam ją lepiej. Ile mamy czasu? O kurde, ale czas zapierdziela. Dobra, to tylko będzie ten. Tutaj wyciągnę. <clears throat> Ja już je wyciągnę poza wizją, a wam pokażę. Wezmę jeszcze, wyciągnę jedną monetkę na biegu, jedną paczkę, bo <clears throat> znowu będę nagrywał do przodu. <clears throat> O, a tu się akurat trafiły kamyki. Dobra, no to jeszcze jedna. No to jeszcze jedna. Gdzie tu jest czegoś? A, to wiem, co to jest. A, otworzymy to. Sporo monetek. Małych monetek. Wiem mniej więcej, co tutaj jest. O, holender. Wszystko kapslowane. <clears throat> Mamy tutaj generalnie junk. W świetnych, jak zwykle się powtórzę, w całkiem przyjemnych pieniążkach. Do tego są kapsle, są szylingi, są sześciopensówki, są trzypensówki. Jest tutaj monet tych, o, to jest nawet ćwiartka jakaś. <clears throat> Dobra, ja się rozłączę teraz i przyłączę się na telefon i się z wami znowu połączę. Witam ponownie. Wstępnie to rozpakowałem. Z ciekawszych monetek od Bartka mamy pół marki. Czekajcie, żeby mam tutaj pół marki Cesarstwo. To jeszcze można w miarę pokazywać. Pokażę wam te to jest akurat w takim lepszym stanie. Wybrałem jedną 48. część talara. No to jest taki odpowiednik takiego brytyjskiego. Zobaczcie, jakie to jest cieniutkie. Tutaj te stany są od tej dużo gorsze, ale jedna pozytywna rzecz to, że jak pojadę do Polski, umówię się z kimś na wykopy, wsadzę je do kieszeni i będę takie kosił. To są takie stany, <laughs> że tak powiem, wykopkowe normalnie. Także ja to będę mógł tutaj, jak mi się uda, no to będę normalnie królem wykopów, nie? Fajne te monetki. Nie traktuję tego jak inwestycje. Ogólnie też ostatnio trochę zmieniłem swoje podejście do, no, chociażby do mapek.
Ja no nie zmieniłem swojego podejścia. No często mnie pytacie, no zdarzyło się <laughs> kilka razy, że kilku z widzów pytało mnie, no co z junk, czy to jest dobra inwestycja. Odpowiem to wam wszystkim naraz, że ja kocham wszystkie monety. Wszystkie monety są dla mnie cenne. Ale jako inwestycja każdy staker, uważam, powinien mieć taki jeden, dwa, trzy nawet zestawy takich monet z PRL na przykład. Taką mapkę, olimpiadę, faszyzm Piłsudskiego, papieża. Każdy powinien mieć taki zestaw. Tak, bo to nasze polskie, ale czy to jest dobra inwestycja? No, dla mnie jest. Ja kocham wszystkie monety, chcę mieć ich dużo, ale no odpowiem wam szczerze, że no nie jest to najlepsza inwestycja w srebro. No, bulion, czysty bulion. Podejrzewam, że to jest, jeżeli ktoś lubi srebro kupować, to bulion jest lepszy. Nie chciałbym, oczywiście to nie jest żadna tam porada inwestycyjna. Takie jest moje osobiste zdanie, tak? Ja będę dalej te monety zbierał, bo je bardzo lubię. Czy taki junk, to jest z ostatniego filmiku Korona. No, aha, tutaj, no. Będę je zbierał, bo je lubię, uwielbiam je, ale no, szczerze wam powiem, że no, nie jest to najlepsza lokata. Tak? Każdy powinien mieć parę takich monet, ale jako lokata nie jest to najlepsza inwestycja. Tu jest właśnie, ojejku, ojej. Tu jest ten bonus od Bartka. No to już jest starszy taki, kurczę, ten część talara. Tu jest monetka z jakimś Fryderykiem III. Ale jej nie wiem, czy będzie dobrze widać, bo to też maleństwo. No i z drugiej strony jest coś takiego, nie wiem, co to jest. Czy to było wyszlifowane, czy to był, kurczę, jakiś guzik, nie wiem. Tu jest jakby coś było, coś, nie wiem. Taki bonusik fajny. Dobra, Bartka mamy. Tutaj mamy generalnie szylingi. To była ta ostatnia paczka. Tu mamy 10 fenoli, ale już z drugiej strony nie pokażę, bo ostatnio Centusia oglądałem i nie można tej drugiej strony pokazywać, bo wiecie, co tam jest. Tu mamy tą ćwiartkę, co wam pokazywałem. Fajna ćwiara. I mamy taką śmieszną monetkę. To jest jeden szyling.
Książę. Takie, to jest właśnie, zaraz chyba, o ile się nie mylę, z Nowej Zelandii. To jest chyba może jakaś okolicznościowa moneta. Nie wiem, możecie sobie rozszyfrować, powiedzieć coś w komentarzu na przykład na ten temat. No i oczywiście dziadzio, dziadek, marszałek Piłsudski. Międzywojnie moje ulubione, ukochane, najwspanialsze. Fajna monetka w dosyć znośnym stanie. John Wayne. Ta monetka jest dużo bardziej mi się podoba od The Duke. Jest fantastyczna. Kupiłem jedną, będę miał jeszcze jedną. I jestem z niej bardzo zadowolony. Jest świetna. Trochę mi przypomina policję konną. Fantastyczną monetkę kanadyjską. Jest super. Jest monetka super. Fajnie, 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 fajnie to naprawdę fajnie to wygląda. Wszystko się jakoś tak fajnie komponuje. Także jestem super, mega, hiper zadowolony z tej monetki. Cóż my tu mamy? Mamy Davida. Ha. Co mogę powiedzieć o tej monecie? Dużo było kontrowersji z tym, z tą serią. The Queen, moim zdaniem porażka. Bardzo brzydka moneta. No, Elton już lepiej. David Bowie. Generalnie każda monetka jest inna, tak? Nie ma jakiejś takiej spójności w tej serii. The Queen. Jakiś tam, o ile pamiętam, fortepian. Elton. Jakaś karykatura Eltona. Może właśnie o to chodzi w tej serii, że każda będzie reprezentować danego twórcę w inny sposób. No, David już jest już normalne jakby takie popiersie Davida Bowie. No, rzekłbym, że nie wiem, Anglicy robią ogólnie brzydkie te monety. Jakoś, kurde, takie robią, żeby klepnąć, odbić i do Żyda. Generalnie jakoś nie mam przekonania do tej serii i I nie będę się już chyba raczej wypowiadał na temat tej monety. Pierwsza koala w kolekcji. Przesyłka od Grześka. Pierwsza koala. Więcej wcześniej koala. Koala, panda. Ale teraz się zakręciłem. Co miał? Ale, a to zarąbiście, mam koalę. No, koala. No to zarąbiście. Kolejna koala do kolekcji. Zbieram koalę. O holender, on miał jeszcze dwie. A mi się z pandami coś, pandami mi popierdzieliło. Ale ze mnie zamot. Jestem taki zakręcony jak domek ślimaka czasem. Mamy pandę. Super. Kolejna taka ekstra, mega, super, hiper niespodzianka. No i mamy tego kloca. Waga 1000, 2100 szczypt. No to jest kurde kawał monety. Ja pierdzielę, jak ona... Próba bodajże sterling. Ale kurde, to czuć tą monetę. Fajny kapselek jest taki, kurde, fajny, taki zaokrąglony. Jamajka 25 dolców. Świetna monetka. Te monetki wychodziły co chyba w miarę regularnie, z tego co mi Grzesiek mówił. No i jest fajna. To jest jakaś moneta okolicznościowa. Z tego co mówił, to jest taki jeszcze w miarę fajny, mały nakład. Chciałem mieć taki kawał monety. Dobra. Powiedziałem, co chciałem. Co jeszcze chciałem powiedzieć? Mam tych pudełek więcej do tych nagród, także to mamy ugadane. Za tydzień lub dwa będzie już konkurs, przygotuję nagrody, sprężę się i ten. I będzie konkurs. Nie przedłużam niepotrzebnie. Zapraszam wszystkich do subskrypcji, do lajkowania, do komentarza, nawet byle jakiego komentarza. Łapki w górę. Trzymajcie się i cześć.